Strzela agresywny. Mati, włącz muzyczkę.
Dawaj muzyczkę.
Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i 3% zwrotu z kodem MATI!
Ej, co to jest? A, kompletnie nic. O, to jest żuk.
Mistyczny żuk. Odkryliśmy
Tak.
Tam jest wodospad.
świątynię mistycznego żuka.
Wodospad zawsze oznacza skarb.
O! I szczęście.
I wodę.
No, to <laughs> właśnie te rzeczy oznacza wodospad zawsze.
Tu jest ognisko, ktoś tutaj musiał być niedawno.
Ta, pewnie ci ludzie.
Możliwe też, że <laughs> możemy tak powiedzieć po tych.
I myślicie, że jak uderzę w to, to wybuchnie?
Tak, wybuchnie.
Dobra, wybuchło.
Uuu.
Ty.
A dobra, czy coś tutaj jest?
Expa podniosłem z niego.
Ej, tu są banany! Weźcie sobie szybko banany.
Tak?
Ta.
O Jezus, jestem na tym statku pirackim strasznym.
Gdzie ty masz banany?
A ty zabity zostałeś, Mati?
Tak, co mam zrobić ze
<laughs> No się zabił, no.
Dobra.
statkiem?
Musisz poczekać, aż ci ten kapitan, który tam jest, otworzy przejście. Ale czekaj, bo tu jest beczka.
Czekajcie, załogo!
A ty jesteś na statku?
No już biegnę do was.
Bo znaleźliśmy fajne rzeczy.
Jakie?
Zostaw to! <laughs> Ej, zostaw to! Ty, no to on jest niepoważny. Wziął tą beczkę, Mati, tą wybuchową.
To strzel w nią.
Or!
Zrób mu pranka.
Ej, szkielet!
Szkielet! Dawaj go, pranku. O Jezu, dobry strzał!
No, headshotcik.
Boże!
O nie, on tu?
Idzie!
Gdzie jesteście?
Co jest z nim?
Ej, jesteśmy na wyspie.
Ja słyszę walki.
Szkielet to chyba nieśmiertelny.
O, widzę was, cześć.
O, siemka.
Czemu uciekasz od Hogatego, jak walczy?
Nie, bo ja strzeliłem.
<laughs> Ale ten szkielet jeszcze żył.
<laughs>
<laughs>
Nie rób tego! Jezu.
To jest flotar?
Ja bym tak naprawdę się przestraszyłem tego.
Dobra. Tutaj jest skarb.
Nie, no kopaliśmy już i ustaliliśmy, że tam skarbu nie ma. A, w tym miejscu?
Dokładnie.
Wiesz co, nie wydaje mi się, żeby tu był skarb. Ej, chodźmy jeszcze zwiedźmy tą wyspę.
Ogarnij się!
<laughs>
Co?
Dobra.
Oblał mnie wodą.
Ogarnij się!
<laughs> Dobra, wychodzimy. Ej, ale jakie
Jak dzieci.
Jakoś w tej jaskini czuję, że jest skarb.
plamy.
Robi to, co kapitan kazał.
No to za mną!
No, a
Idziemy!
po schodach do góry.
Po schodach! Przejmujemy tą wyspę.
Tutaj Ojej! Są tu!
Oj. Dobra, ilu ich jest?
Za dużo!
Kilku.
Nie, dobra, jeden szkielecik.
Tu jest drugi.
Kolejny jest!
Dobra, jest.
Jakieś zmutowane szkielety.
Walka.
Uuu.
Woo!
Nice.
Easy.
Dobra, dalej w głąb wyspy.
To jest jakaś dziura.
Zobaczcie tutaj.
Nie, tutaj byli... Za wami!
Jezu!
O ty!
Dobra.
Zabić go.
Dobra, kości rozwalony.
Zabity na śmierć.
Może ja będę wam świecił, co? Latarką.
A ja będę przegrywał muzyczkę.
<laughs> Mati.
Tutaj drużyno.
O!
To jest tajna jaskinia, tu ten
To jest to
Świątynia pierwotnego zła.
piratona.
Tutenchamona.
<laughs>
Tu ten piratona.
Czekaj, co? Ej, dobra, są deski. Chce ktoś deskę?
Za mną!
Zaraz cię do mordy przykleję.
<laughs> No.
Tyka przygodowa, nie?
Zrobiliśmy kółko, drużyno, ale idziemy w górę, tutaj.
Bo musimy wejść na szczyt tej wyspy.
Dokładnie.
Tutaj, teraz.
I pierwszy, który z niej skoczy, dostaje skarb.
O!
I tam będzie diamentowa
Oj!
Szkielet.
czaszka.
Usłyszałem szkieleta. Ta diamentowa czaszka będzie. Najlepszy artefakt piracki.
Tak. Gość.
Tu mamy te strzelnice.
Uuu, armatongi.
Strzelaj!
Ej, ale czekajcie. To po co w takim razie to jest? Ej, strzel w nasz statek.
Że broń dwuręczna.
Gdzieś strzeliłem.
<laughs> Zobaczymy, co się stanie. O Jezu. I on teraz zamienił się
Był sobie tego.
Chodźcie, proszę zobaczyć tutaj.
w kamień. No.
Idziemy.
Musicie nakurwiać na trąbkach.
A, dobra.
Szybko.
Szkielet!
Spokojnie, przestraszysz go swoją muzyką.
Okej.
Ej, przepraszam, ja nie mam muzyki jeszcze.
Przyciąga ich chyba nasza muzyka.
Chyba tak, o to tu chodzi.
Tak świetnie gramy. Schodzą tu, ej.
Ej, mi się kojarzy ta muzyka z Titanikiem, nie wiem dlaczego. Tak jakbyśmy mieli za chwilę zatonąć.
Ale w ogóle jakie synchro mam zajebiste.
<laughs> To tak, no, tak powinniśmy na statku grać.
Oż ty w życiu, drużyno, walka!
Uuu. Dobra.
Ała, biją!
Dobra, jazda.
Kurde, easy.
Wszystko pociechane, ale rzeczywiście chyba muzyka je.
Łatwiutko porobione. Kolejne.
Uuu. To one się tu...
Skąd one się wzięły?
Ale czekajcie, tutaj nie ma...
Dobra, zwiedziliśmy wszystko.
Możemy iść z tej wyspy, nie? Dobra.
Wracamy na statek. Gdzie jest statek?
Gdzie jest statek?
A byliśmy w porcie tutaj jakimś, czy coś takiego?
Nie wiem, a byliśmy tutaj?
Dobra, mam statek. Byliśmy wszędzie.
Tak, pewnie
<laughs> No kapitan tak powiedział, no to widocznie byliśmy.
No dobra, musimy się słuchać.
Tak.
A gdyby to ode mnie zależało, to byśmy nadal plądrowali tą wyspę.
Proszę zobaczyć tutaj.
Ej,
Wielki krab walczy z ludźmi.
tak.
O, przetrwanie.
Ale zobacz, ten się rzucił na niego, widzisz ten gościu?
Tutaj
Ej, co to?
No, a to jest brachiozaur jeszcze.
trzeba...
Słyszeliście to?
Na którym wielcy lechici jeździli.
Ej, słyszeliście tego potwora?
Ja słyszałem takie...
No właśnie. To pewnie jest kraken.
No. <clears throat> Nie, Kraken to inaczej brzmi.
A kraken... <laughs> Nie, to był kraken, koniec. To na 200% był kraken.
Myślę, że macie rację, drużyna.
Ej. Umarłem.
Wracamy do... Jak?
Nie wiem, mam biały ekran i skoczyłem na taką małą skałkę i się zablokowałem i od razu...
<laughs> Smutno.
A.
Przykro nam. Ej, tu jest jakiś ziomek.
Hengster!
Gangster i on kotwicę zabiera. Ej, kotwicę już odłożył. Flotar!
Co ty, Hengster, robisz?
Dobra. Przejmuję ten ster.
Ty jesteś u nas na górze?
Tak, jestem. On chciał ten ster. Potrzebuję mapy. Czy ktoś na środku powinna być mapa gdzieś?
Nie w tę stronę.
Dobra.
Pomóż mi, Hogaty.
Ale my kotwicę odwinęliśmy. A po co ty chcesz kotwicę?
No to odwiń ją. Odwijaj ją.
Ale ty ją teraz zakładasz.
Nie, nie, odwijam ją teraz.
Zakładasz ją.
Zakładasz kotwicę.
<laughs> Widać, jak pan kapitan się zna.
Jak to?
No tak.
Serio zakładam?
Tak! <laughs> Dziękujemy.
O. Jesteśmy pod wiatr centralnie i prawie się nie przesuwamy.
Aha.
Albo kotwica jest tego.
No to jeżeli na południe byśmy popłynęli, mamy takie wysepki jak Paradise Spring oraz na południowy wschód The Crow's Nest Fortress.
Zrzucona. <laughs> Aha, no.
Super. <laughs> Świetnie.
Mati się przebrał na jakiegoś samuraja.
Świetnie. Co? Ty, ja mogę zaznaczać jakieś punkty na mapce.
Ej, potrzebuję kogoś, kto mi... Żagle.
<laughs>
No. Ej, kotwica nie jest. A.
Debile.
Tak. Kotwica nie była podniesiona w ogóle.
No bo musiałem ją podnieść, to wy mówiliście mi, że ja ją składam w dół.
Hogaty wylatuje z załogi.
Co jest?
Sorry, skaczesz. Tu jest deseczka. Chodź tutaj.
Ja mówiłem, co za bakłażany.
Nic nie mówiłeś.
Hogaty, proszę cię tutaj.
Słucham.
Gdzie ty jesteś?
No steruj, śmieciu!
<laughs> Weź go.
O nie!
Ej! O.
Henk, dobra, do sztumy go.
<laughs>
Proszę, na 3-4 mu zrobię niespodziankę.
Dobra, my crew, Hengster,
3,
4,
Hengster, co ty robisz?
4.
boom. 2 na 3.
Hogaty.
Hogaty, jeszcze ty musisz. Musimy go zamknąć.
<laughs> Miałem flotara już kliknąć.
Nie, nie, nie. <laughs> Ej, ej, czekaj, ja zobaczę, czy on jest tam.
O! Idę sprawdzić, idę sprawdzić, idę sprawdzić. <clears throat> Trzeba zejść pod pokład i to zobaczyć.
Dobra, ja wracam do mojej roli bycia
Nie.
Nie ma go w celi!
Jestem kapitanem!
O Jezu, znowu będziesz uciekał?
Gdzieś uciekł. No
Żagle na prawo! Albo nie, jest w porządku.
Dobra, już. <laughs>
Ja sobie
<laughs>
Tak,
radzę.
Porzo.
jest git. Okej, czyli wiatr był dobrze.
Ale jak mówię wam, Polaki, że żagle...
Ej, jest w tej celi, jest! Strzela Polak z tej celi.
Tak, agresywny?
Tak, agresywny.
Banana mu rzuć.
O,
Aż sobie zejdę zobaczyć.
Chodźcie mu zagramy jakiś marsz żałobny.
A dobra, ej, ale to na 3-4 zagramy. Dobra.
Gdzie on jest?
Na dole.
Pod pokładem jeszcze niżej. <laughs> Strzela agresywny. Mati, włącz muzyczkę.
Dawaj muzyczkę.
<laughs> Dobra, ja wracam, bo się rozbijemy zaraz.
<laughs>
O Boże, ej, może go wypuścić.
O Jezu!
Ej, strzelają do nas! Wszyscy na pokład!
Kto strzela?
Ej! Wej!
Rozwalają! Ej, to fort jest!
Wyrzuciła mnie kula
Old fort.
Na pokład!
z tego! Jestem w morzu, pomocy!
Zwiń żagle!
Ej, jestem w morzu, wróćcie po mnie!
Zwijamy żagle!
<laughs> Strzelają do nas skurwysyn.
Ej, dostałem...
Ała!
Rozwalają nas!
Strzelaj! Dobra, walka, walka!
Ej, dostałem jedną, jedyną kulą.
Dostałem kulkę!
Ja też dostałem kulą i wypadłem za wodę, za
Ja
Gdzie jest moja
burtę.
umarłem.
drużyna?
Umarłem! Jestem na statku widmo.
Dobra, kotwicuję!
Ej, dobra, tak, kotwicuj, a ja płynę już na statek. Spokojnie, zaraz będę.
Kotwiczuj.
Za chwilę będziemy na miejscu. O Jezu,
Nie mogę
O
zatonął!
wejść!
nie! Utonął chyba.
Nie mogę wejść do niego.
Rip in pepperoni.
Ta, wrak statku, no nieźle. Ech, i to wszystko.
Ale nasz ten więzień tam jest polityczny.
Ej!
Ej.
Syrena wypłynęła ze statku.
Dobra, walczymy w takim razie na tej wyspie.
Dobra, na tego, na wyspę, nie na statek, tylko na wyspę, bo tak to nas teleportuje gdzieś.
<clears throat> Okej, na statek nas teleportuje.
No wiem, ale my...
To poczekajcie!
Są tutaj, szybko!
Płynę!
Ej, znowu mam biały ekran. Gdzieś mnie teleportuje.
Umarłeś.
Aha.
Nie jest? Jesteś tu, byłeś tu.
A.
Na statek wróciłeś?
Tak, jestem na statku.
Dostał, dostał, dostał!
Ładuję kulę! Strzelaj!
Dostał!
Ładuję kulę! Strzelaj!
Dostał, zniszczony!
Skończyły się kule!
Zniszczony, warto było.
Słyszę szkielety.
Ja widzę!
Coś obok ciebie. To nice.
Mierzy do mnie ze spluwy, ale został spacyfikowany.
Dobra, guys. Płynę już do was.
Zadymia.
Dopiero.
Mati to już zniknął dawno temu.
Ja jestem tutaj, walczę.
Ale one się tak respią chyba cały czas.
Ciekawe, czy trafię do wody.
Czy to jest ta wyspa?
Hehe, trafiłem.
Ej, tam jest... A, ty... Aha. Bo to czekajcie, ja po was już płynę za jakieś 3 minuty powinienem być.
Dobrze, kapitanie, znaczy ja jestem.
Nie, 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 nie. <laughs> Zatopiłeś nasz statek już drugi raz.
Nieprawda.
No nie, tamten uratowaliśmy, dobra, dobra, już pamiętam.
O Jezu, coś, jakieś strzały, to ty, Hogaty?
<laughs> To ja.
Okej, dobra, to przynajmniej wiem, gdzie jesteś.
Ej, a tutaj są inni gracze? O kurde, bo mnie zniosło troszkę.
Ej, musisz skręcić w lewo, skręć w lewo.
No, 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 właśnie skręcam.
Nie w to lewo.
<laughs> To drugie.
Nie no, w swoje lewo skręcam. Ja tylko no wiatr mi nie sprzyja, wiecie?
Rozumiem.
A <laughs> jak my się porozumiewamy na taką odległość, jeżeli wy jesteście na wyspie?
Ja ci wysyłam właśnie wiadomość.
Telepatią.
Łap wiadomość.
SMS-ami. A ty, co ty wystrzeliłeś? A, <laughs> dobra, strzelasz tymi <laughs> armatami. Oż ty, dobra, też was będę strzelał.
<laughs>
Ej. O!
O, trafienie czyste.
Ej, pokład dostał.
Ej!
Ej, on w wyspę nie wpłynie, patrz. On w to coś wpłynie, w tą wieżę.
Nie wpłynę, ja nie widzę.
Nie mam więcej.
Jest więcej amunicji.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Use cannon.
Nie mam kul.
Dobra.
Kapitanie, cieszę się, że cię widzę.
<laughs> To niezłe powitanko.
Przechodzimy do abordażu! <laughs> Abordaż!
Dobra, <laughs> jak gdyby się dało coś takiego
Oh!
A tak.
zrobić. Ej, bo statek chyba znowu tonie.
<laughs>
Idę zobaczyć.
Tak brzmi, jakby to no.
O Jezu, jakie dziurska tutaj są.
Ta, tonie, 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 tonie statek.
Dobra, jedna dziura załatana.
A ty biegałeś, kurde, do morza?
Tak. Tak. Prawdziwe RP, ziomek. <laughs>
Ej, ja też tak <laughs> biegałem.
No.
Ej, może to nie działa za bardzo, jak się tak robi.
On tutaj.
Bo to się podnosi co chwilę.
No chyba nie. <laughs> Chyba jednak nie.
Dobra.
Chyba jednak RP.
Ta, dobra, to jednak...
<laughs> Chyba jednak RP.
Czyli jednak musiało być tak, jak musiało być. Ej, nie byłem w ogóle na tej wyspie, wiecie? Bo mnie zostawiliście.
Czy załatałeś dziurska?
Ale nie warto, nie warto.
Ta dziurka załatane są. Ej, tutaj można sobie wejść na tą. Wow,
Trochę alkoholu nigdy nikomu nie zaszkodziło.
Tam jeszcze widziałem.
Masz alkohol? To
Tutaj jeszcze te
No mam grog
też coś innego.
dziurska może trzeba.
przecież, ziomek.
Jak się przybija dziurska?
Zrobiłem.
Taką deską. Za to.
Dobra, szybko, chodź do mnie, Flotar 90.
Których się nie da załatać.
Tych tutaj na pokładzie.
Tutaj, na pokładzie tych, co kule były.
Na deskę.
Nie, a nie, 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 nie.
Na deskę.
Nie.
Gdybym nie był pijany, to bym załatał te dziury.
Mówię do ciebie, na deskę.
Ale... Kapitanie, to ja poprowadziłem ten statek tutaj.
No właśnie!
Sprawiłeś, że on jest ruiną.
Co? Dobra, mam skoczyć?
Skaczesz za 3. Proszę nie w ten sposób.
Kurde! Myślałem, że tego nie... A ona <laughs> nie strzelaj.
Umarłbyś, gdybyś był złym człowiekiem.
Dobra. Dobra. Chcę muzykę. Przy moim skoku.
Proszę bardzo.
Coś ci się chyba rozstroiła ta gitara.
Nie jestem pijany po prostu.
Dobra, mam... A co mam mieć w ręce? Mogę mieć w ręce banana? Przy skoku?
Możesz mieć co chcesz w ręce.
Dobra, skaczę. Jakieś ostatnie słowa? Jakieś pożegnanie dla mnie?
Byłeś świetnym człowiekiem.
Masz muzykę. Naprawdę byłeś świetnym majtkiem.
<laughs> Ale czas na ciebie.
Żegnaj.
Jacy zadowoleni.
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, jestem...
Teraz twoja kolej.
A będziesz mi przygrywał.
Tak, ja jeszcze będę ci grał.
Kałabunga!
Teraz czas na mnie. Żegnaj statku, kochałem cię jak damę.